Babcia mnie wychowywała, po prostu była ze mną cały czas i stała się taką, no, przyjaciółką, powierniczką sekretów. Byłyśmy bardzo blisko. Moja babcia była w ogóle super cool osobą, bardzo bezproblemową. Ja kochałam w niej to, że ona była takim człowiekiem, który nigdy z niczym nie miał problemu. I tęsknię za nią potwornie. Jakby ona odeszła 2 lata temu, niespodziewanie, bo nie chorowała, była okazem zdrowia, chodziła do pracy, była bardzo, bardzo szczęśliwa i taka spełniona. No i nagle trafiła do szpitala, miała wylew i odeszła w ciągu paru dni w ogóle. Bardzo niespodziewanie. Przeżyłam to mocno, ale wspominam ją super i cieszę się, że miałam taką relację w swoim życiu, taką bardzo, bardzo bliską, która mnie wiele nauczyła, która wpłynęła na maksa na moją tożsamość i że dostałam taką ilość wsparcia. Babcia była taką super, super fanką.